Chcesz nadpłacić swój kredyt hipoteczny, ale stoisz przed dylematem, czy masz skracać okres kredytowania, czy może jednak zmniejszać ratę. Dzisiaj opowiem, kiedy jedna opcja jest lepsza, a kiedy trzeba skorzystać z drugiej. Opowiem też o trzeciej opcji, czyli i to, i to, tak zwanej strategii mix, oraz opowiem o przypadkach, w których właśnie to ona jest najlepszym rozwiązaniem. Jeżeli ten temat Ciebie interesuje, zapraszam do oglądania. Cześć! Witam Cię serdecznie w pewnym miejscu. Ja nazywam się Adrian Sawicki i na co dzień pomagam moim klientom uzyskać najlepszy kredyt hipoteczny oraz bezpiecznie, krok po kroku, kupować, wynajmować, sprzedawać nieruchomości. Więcej informacji, jak mogę Tobie pomóc, znajdziesz na stronie w w w kropka pewne miejsce kropka p l. Teraz lecimy z tematem. Zmniejszyć ratę czy skracać okres kredytowania? Kiedy nagrywałem filmy na temat wakacji kredytowych i odpowiadałem też na Wasze komentarze, to mówiłem skracać okres kredytowania, bo się to bardziej opłaca. No jeżeli mamy jednym zdaniem odpowiedzieć, czy skracać okres kredytowania, czy zmniejszać ratę, i mam na to trzydzieści sekund na odpowiedź, bez wchodzenia w szczegóły, oczywiście odpowiadamy skracać okres, bo się to bardziej opłaca. Dzisiaj wejdziemy głębiej, dzisiaj wejdziemy w szczegóły, żeby to zrozumieć, jak działa skracanie okresu kredytowania, jak działa zmniejszanie raty i w jaki sposób dojdziemy do tej naszej strategii mix, gdzie zrobimy i to, i to. Posłużymy się historią Mieczysława. Otóż my razem, ja i ty, jesteśmy doradcami kredytowymi i Mietek do nas przychodzi i mówi: postanowiłem nadpłacić kredyt hipoteczny. Co mam zrobić? No dobrze, co wiemy o naszym kliencie Mieczysławie? Otóż Mieczysław ma kredyt na trzysta tysięcy złotych na trzydzieści lat. Oprocentowanie to jest osiem procent w skali roku. Od razu gwiazdeczkę powiem, tak, wiem, jeżeli zmienią się stopy procentowe, to wszystkie wyliczenia będą nieaktualne. Dzisiaj nie mówimy o tym, jakie będą stopy procentowe, dzisiaj mówimy o tym, w jaki sposób skracanie okresu kredytowania bądź zmniejszania raty wpływa na nasz kredyt. Chodzi o poznanie mechanizmów. No i zobaczcie. Tutaj zaznaczyłem wakacje kredytowe, czyli cztery miesiące w dwa dwadzieścia dwa, cztery miesiące w dwa dwadzieścia trzy. Zakładamy, że Mietek nadpłaca tylko to, co wziął z wakacji kredytowych. Co będzie, jak będą się mu zmniejszały raty? No to mamy ratę dwa dwieście jeden, wakacje kredytowe, nadpłacił od razu, rata mu się zmniejszyła o mniej więcej szesnaście złotych, Znowu tą ratę zawiesił, nadpłacił, znowu się mu zmniejszyła, zawiesił, nadpłacił, znowu mu się zmniejszyła. No to już tą grudniową musi zapłacić, nie nadpłaca. W styczniu znowu zawiesił, troszeczkę się zmniejszyła, znowu tam niecałe szesnaście złotych. Luty, marzec normalnie płacił, kwiecień zawiesił, maj, czerwiec spłacał normalnie, lipiec zawiesił, sierpień, wrzesień spłacał normalnie, październik zawiesił. Łącznie zrobił tych nadpłat na ponad siedemnaście tysięcy. Jeżeli Mietek zdecyduje, że jednak będzie chciał skracać okres kredytowania, no to ta rata mu się nie będzie zmniejszała. Więc tak, wziął wakacje, nadpłacił, skrócił okres. Wziął wakacje, nadpłacił, skrócił okres. I za każdym razem skracał okres, skracał okres, skracał okres. Mamy przypadek, kiedy nadpłacamy jakby tylko te wakacje kredytowe. Nic więcej. Tutaj też łączne nadpłaty to jest ponad siedemnaście tysięcy. siedemnaście siedemset, tutaj mamy siedemnaście sto. No i teraz w jaki sposób to wpływa na nasze odsetki całkowicie w tym przypadku, a w jaki sposób wpływa na nasze odsetki, jeżeli będziemy skracali okres. dwadzieścia pięć lat i zobaczcie, w momencie kiedy jesteśmy na dwieście dziewięćdziesiątym trzecim miesiącu, dwieście dziewięćdziesiątym drugim w zasadzie, jeżeli skracamy okres kredytowania, to kończymy kredyt. Natomiast w przypadku zmniejszania rat, tą ratę przez te trzysta sześćdziesiąt miesięcy cały czas płacimy. Tutaj kredyt się już zakończył, tu cały czas płacimy, płacimy, płacimy. I kiedy dochodzimy do końca okresu, widzimy, że w przypadku zmniejszania rat total odsetki czterysta sześćdziesiąt cztery tysiące dziewięćset, a tutaj trzysta sześćdziesiąt dwa tysiące czterysta. Na y, nadpłacaniu i zmniejszaniu rat zyskaliśmy łącznie dwadzieścia siedem tysięcy. W momencie, kiedy będziemy chcieli skracać okres kredytowania, sto dwadzieścia dziewięć tysięcy, prawie sto trzydzieści. sto trzydzieści tysięcy, jeżeli skracamy, dwadzieścia siedem, jeżeli zmniejszamy ratę. Jeżeli mamy odpowiedzieć sobie na pytanie, co się bardziej opłaca, skracać okres czy zmniejszać ratę, odpowiedź jest skracać okres kredytowania.
Widzimy tu, w jaki sposób to działa. To są wyliczenia, które dotyczą rat równych. Zrobiłem też wyliczenia dotyczące rat malejących. Kilka słów. Raty malejące na początku, jeżeli sobie idziecie do banku i się pytacie, równe czy malejące? Znowu, w skrócie to jest tak, malejące zaczynają się na dzień dobry o trzydzieści procent więcej, więc od razu jakby mniej osób, yy, chce z nich korzystać. Natomiast w całości mniej odsetek oddajemy do banku. Tutaj macie symulację dla rat malejących. Zobaczcie, jeżeli weźmiemy raty malejące bez żadnego nadpłacania, tych odsetek będzie trzysta sześćdziesiąt jeden, a przy ratach równych czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Przy ratach malejących trzysta sześćdziesiąt jeden. Już mamy sto trzydzieści tysięcy do przodu na całym kredycie. One są droższe o trzydzieści procent na dzień dobry i degresywnie nam tutaj spadają. Zobaczcie ciekawą rzecz. Ponieważ mniej odsetek oddajemy, to też te korzyści z nadpłat są mniejsze. Bo zobaczcie, w przypadku rat równych, jeżeli będziemy zmniejszać raty, zyskamy na całości dwadzieścia siedem tysięcy. Jeżeli będziemy zmniejszać ratę w przypadku rat malejących, zyskamy dwadzieścia tysięcy sześćset. Jeżeli skracać okres kredytowania, zobaczcie, jaka jest różnica. W przypadku rat równych sto trzydzieści, ale w przypadku rat malejących już tylko czterdzieści jeden tysięcy mniej. Summa summarum oczywiście zapłacimy najmniej, bo trzysta dwadzieścia tysięcy versus trzysta sześćdziesiąt, czy w ogóle czterysta sześćdziesiąt cztery. W tym miejscu chciałbym zwrócić uwagę na jedną rzecz. Różnica między ratami malejącymi a ratami równymi. Zobaczcie. Jeżeli weźmiemy raty równe, nie będziemy nadpłacać, odsetek będzie czterysta dziewięćdziesiąt dwa. Jeżeli weźmiemy raty malejące, które na dzień dobry o trzydzieści procent wyżej się zaczynają, różnica w odsetkach trzysta sześćdziesiąt jeden. Natomiast porównajcie tutaj te dwie wartości. Jeżeli weźmiemy raty równe, a nadpłacimy osiem razy tą naszą ratę i skrócimy okres kredytowania z trzystu sześćdziesięciu miesięcy, wybieramy osiem miesięcy, tutaj w tym przypadku u nas to są wakacje kredytowe, oddamy podobną kwotę odsetek, co w przypadku gdybyśmy na dzień dobry zdecydowali się na raty malejące. No to jakie wnioski nam płyną? Raty malejące czy raty równe? Brać raty równe, które są mniejsze o trzydzieści procent na dzień dobry, nadpłacić sobie, jeżeli masz kasę i wychodzi ci to samo, co raty malejące. Taka ciekawa ciekawostka, tak na marginesie. Dobra, wracamy do Mietka, który przyszedł do nas z pytaniem, co on ma robić, czy on ma skracać okres kredytowania, czy ma zmniejszać ratę. No wyliczyliśmy mu.
Skracasz okres kredytowania, zyskałeś prawie sto trzydzieści koła, zmniejszasz ratę, masz dwadzieścia siedem tysięcy pięćset. Dobra, czyli co robimy? Oczywiście skracamy okres kredytowania. No właśnie nie oczywiście, bo Mietek nam powiedział, że ma kredyt w P K O B P. A akurat w banku P K O B P, kiedy nadpłacasz swój kredyt hipoteczny, nie masz opcji wyboru, czy chcesz skrócić okres kredytowania, czy zmniejszyć ratę. Z automatu ci zmniejsza ratę. I ta opcja dla klientów jest bezpłatna. Jeżeli w banku P K O B P chciałbyś skrócić okres kredytowania, to ten bank powie, musimy podpisać aneks i za ten aneks trzeba zapłacić pół procenta od kwoty, która została do spłaty. Już Wam pokazuję, jak to działa. Zobaczcie, co się dzieje. Idziesz do banku, chcesz nadpłacić dwa tysiące dwieście, a musisz zapłacić za aneks, który kosztuje tysiąc czterysta osiemdziesiąt siedem. Łącznie na, chcie, chcesz nadpłacić wakacje siedemnaście tysięcy siedemset, a jedenaście tysięcy pięćset to są opłaty za aneksy, które skracają nam okres kredytowania. To się nie kalkuluje. Kochani, jeżeli macie konto, kredyt hipoteczny P K O B P, no to musimy pomyśleć nad jakąś inną opcją. Nie skracanie okresu kredytowania, ale nie zmniejszanie raty, bo dwadzieścia siedem tysięcy oszczędności w skali całego kredytu też nas nie zadowala. No i tutaj przechodzimy do opcji trzeciej, czyli opcji mix. Idziemy do opcji mix. Na czym polega opcja mix? Nadpłacasz kredyt miesiąc po miesiącu, masz opcję zmniejszania rat, ale robisz to cyklicznie cały czas. Miesiąc po miesiącu, konstans nadpłacasz. Dokładnie rzecz biorąc. Wziąłeś wakacje, nadpłaciłeś, szesnaście złotych zyskałeś. Pamiętasz, ile zapłaciłeś? dwa tysiące dwieście. Rata się zmniejszyła, dokładasz szesnaście złotych. Kolejny miesiąc nadpłacasz już wakacje kredytowe plus szesnaście złotych, nadpłacasz dwa tysiące dwieście trzydzieści trzy. Kolejna rata spada znowu szesnaście złotych zarobione, ty już nadpłacasz dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt. Tutaj nie masz wakacji kredytowych, ale różnica pomiędzy ratą, którą masz teraz, a tą, którą masz pierwotnie, już zarobiłeś sześćdziesiąt pięć złotych, o tyle rata ci spadła, nadpłacasz sześćdziesiąt pięć złotych. Nadpłata sześćdziesiąt pięć złotych daje ci zmniejszenie kolejnej raty o czterdzieści osiem groszy. I nadpłacasz miesiąc po miesiącu, miesiąc po miesiącu, miesiąc po miesiącu, dokładając tą różnicę. No i zobaczcie, co się dzieje. Skończyły się wakacje kredytowe, osiem miesięcy już tutaj nam się zakończyło, wakacji nam nie przedłużyli, ale mamy, słuchajcie, ratę mniejszą o sto trzydzieści osiem złotych i nadpłacamy. Już złotówka mniejsza rata miesiąc później. sto trzydzieści dziewięć, sto czterdzieści, sto czterdzieści jeden, sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści trzy, sto czterdzieści cztery. Co miesiąc złotówkę sobie dodajemy i nadpłacamy, i nadpłacamy, i nadpłacamy. Wyrabiamy w sobie nawyk comiesięcznej nadpłaty. W banku P K O B P wystarczy wejść na aplikację I K O, wybierasz dzień, kwotę i pyk. Nadpłacamy, nadpłacamy. Co miesiąc po prostu nadpłacamy. Ci, którzy w innych bankach sobie skrócili okres kredytowania, już dawno o tym zapomnieli, bo już jesteśmy po trzech latach, a my tutaj wyrabiamy sobie nawyk nadpłacania, nadpłacania, nadpłacania. Oczywiście cały czas to ćwiczenie, które tutaj wykonujemy, jest, że nie zmieniły się stopy procentowe. Cały czas mamy osiem. Jeśli, nie wiem, po pięciu, sześciu latach okaże, okaże się, że stopy nam w końcu spadną, a kiedyś nam spadną, no to jeżeli rata spadnie nam o dwieście złotych, no to będziesz mógł nadpłacać nie sto osiemdziesiąt, tylko trzysta osiemdziesiąt. W takim wypadku to podejście tak naprawdę będzie jeszcze bardziej korzystne od tego podejścia, bo ci już nadpłacili, zapomnieli o tym, a ci wyrobili nawyk nadpłacania, mają większy bufor, nadpłacają więcej. No pytanie, co jeżeli teraz stopy pójdą nam, strzelam, na czternaście procent do góry. Rata z dwa dwieście, masz oprocentowanie zmienne, wejdzie ci na trzy, no to pytanie, czy po wakacjach kredytowych będziesz dalej nadpłacał te sto trzydzieści złotych, skoro rata tutaj wejdzie ci na trzy tysiące. Tutaj tylko nadmienię, zastanów się, czy nie chcesz przejść na oprocentowanie stałe, okresowo stałe, żeby sobie na pięć lat zamrozić. Zastanów się. Czy warto, czy nie warto? Jeden powie, że tak, drugi, że nie. Jeżeli chcecie w komentarzu się wypowiedzieć na ten temat, wiem też, że na tym kanale słuchają mnie też profesjonaliści, koledzy po fachu. Podzielcie się proszę waszym zdaniem. Warto teraz przychodzić, czy nie warto? Wracamy do naszego przykładu. Widzicie, nadpłacamy. Tutaj mamy dalej nasz modelowy przykład. Mamy osiem procent niezmienne. No i nadpłacamy, nadpłacamy, nadpłacamy. Zobaczcie, tu już nadpłaty po dziesięciu latach, czyli sto dwudziesty miesiąc, robi się już trzysta dziesięć złotych. Czyli ten człowiek płaci dwa dwieście, ten już płaci tysiąc osiemset, ale trzysta nadpłaca. Widzimy kolejne korzyści.
W razie czego coś przyciśnie, ten może nie nadpłacić, ma do zapłaty tylko tysiąc osiemset. Ten, no, płaci dwa tysiące dwieście. Po dwudziestu dwóch latach wyrównują, że ta rata, słuchajcie, już zaczyna być mniejsza niż ta miesięczna nadpłata. I lecimy, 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 lecimy. Co się dzieje? W przypadku skrócenia okresu kredytowania dwieście dziewięćdziesiąty trzeci miesiąc kończymy kredyt, który miał być na trzysta sześćdziesiąt, czyli sześćdziesiąt siedem miesięcy. pięć i pół roku wcześniej przed terminem spłacamy. W tym modelu praktycznie wychodzi nam na to samo. Praktycznie wychodzi nam na to samo. I zobaczcie, koszty, rata dwa tysiące dwieście, początkowa dwa tysiące dwieście, tu mieliśmy tak samo, tu tak samo, tu odsetki trzysta sześćdziesiąt dwa, trzysta sześćdziesiąt dwa, mniej o sto dwadzieścia dziewięć czterysta, sto dwadzieścia dziewięć dziewięćset. Dobra wiadomość dla tych z Was, którzy mają kredyty w banku P K O B P jest taka, że nie musicie zmniej-, skracać okresu kredytowania, żeby zarobić sto dwadzieścia dziewięć. Jeżeli zrobicie tak, jak tutaj Wam sugeruję, czyli bierzecie wakacje kredytowe, nadpłacacie, a potem tą różnicę dalej sobie systematycznie nadpłacacie, wyjdziecie na to samo. Wyjdziecie na to samo. Ciężko mi sobie, tak jak powiedziałem, wyobrazić kogoś, kto w siedemdziesiątym szóstym miesiącu liczy, że nadpłacił dwieście siedemnaście, przez to rata mu się zmniejszy o złoty siedemdziesiąt, więc za miesiąc on musi te złoty siedemdziesiąt dodać. Tu nie chodzi o to, żebyśmy jak w aptece liczyli. Jeżeli sobie mniej więcej to zaokrąglisz, tu masz nadpłacić sto czterdzieści, dobrze, nadpłacisz sto pięćdziesiąt, będziesz tam nadpłacał. Nie wiem, trzy miesiące nie nadpłacisz. Ba, niech będzie, że od trzeciego roku, trzydziesty, trzydziesty szósty miesiąc do czterdziestego ósmego miesiąca. Eee, tutaj. cztery, trzydzieści sześć, czterdzieści osiem. dwa tysiące sto osiemdziesiąt masz nadpłacić w trzecim roku łącznie. Wrzucisz sobie te dwa tysiące sto osiemdziesiąt. W budżetówce pracujesz, trzynastkę dostałeś, wrzucasz sobie jednorazowo, raz w roku tą nadpłatę i zmniejszasz, e, kwotę. Jeżeli te sumy będą się mm, mniej więcej zgadzać, jaką ratę płaciłeś, jaką płacisz teraz i tą różnicę, czy to co miesiąc, czy raz na kwartał, czy raz na rok, to nie ma naprawdę większego już znaczenia. Chodzi o to, żeby robić to cyklicznie, cyklicznie, nadpłacać, wrzucać, wyrobić w sobie ten nawyk. Summa summarum zyskasz tyle samo, co osoby, które te wakacje kredytowe wrzuciły, nadpłaciły, skróciły okres kredytowy i zapomniały.
Tak jak powiedziałem, może być nawet taka sytuacja, gdzie zyskasz nawet więcej, jeżeli oczywiście więcej będziesz nadpłacał. Słuchajcie, kiedy zmniejszamy ratę, kiedy stosujemy strategię mix? Jeżeli masz taki bank jak P K O B P, idziemy w strategię mix. Wyrabiamy w sobie nawyk comiesięcznego nadpłacania. Kiedy jeszcze stosujesz strategię mix bądź zmniejszasz ratę? W momencie, kiedy wynajmujesz mieszkanie, co miesiąc dostajesz kasę, w takiej sytuacji nie chcesz skracać okresu kredytowania, dlatego że tak, tak czy inaczej twój najemca spłaca ci twoje zobowiązanie. Skoro ty jesteś inwestorem, dla ciebie najważniejsza jest stopa zwrotu z inwestycji. Chcesz zmniejszać ratę, twój najem, czynsz najmu będzie szedł w górę, ty zmniejszasz sobie tą ratę, masz coraz większą przestrzeń, coraz większy bufor, stopa zwrotu z twojej inwestycji jest coraz lepsza. Zobowiązanie twoje miesięczne jest coraz mniejsze, twój najem rośnie, budujesz sobie w ten sposób bufor, bo być może przyjdzie czas, że przez miesiąc czy przez dwa nie będziesz miał najemcy. Różne sytuacje mogą się zdarzyć. Wtedy chcesz mieć niższe zobowiązanie, nie krótszy okres kredytowania, bo chcesz być bardziej elastyczny. Dalej, idąc już tym tropem, jesteś inwestorem, inwestujesz w nieruchomości za pomocą kredytów hipotecznych, czyli lewarujesz się kredytem, zastosujesz taką właśnie dźwignię finansową i też w tym wypadku lepiej jest zmniejszać ratę bądź stosować właśnie strategię mix. Dlaczego mix? Bo mix to jest zmniejszanie raty, ale tak naprawdę wcześniej spłacisz ten kredyt tak samo o ponad sześć lat skrócony, dlatego jest to strategia mix. Zmniejszasz ratę, ale i skracasz okres kredytowania. Jeżeli jesteś inwestorem, chcesz mieć coraz mniejszą ratę. Dlaczego? Dlatego, że w ten sposób budujesz sobie na przyszłość lepszą zdolność kredytową. Im masz niższe zobowiązania, tym twoja zdolność kredytowa jest większa. Jesteś inwestorem, być może nagle jakiś spadek, dowiesz się o jakiejś nieruchomości, trzeba kupić, trzeba na szybko posiłkować się kredytem, może jakiś flip ci się fajny trafi. Chcesz mieć zdolność kredytową lepszą, bardziej tobie zależy na zmniejszaniu raty, nie skracaniu okresu kredytowego. Masz kredyt w P K O B P, zmniejszasz ratę albo robisz miksa. Jesteś inwestorem, chcesz mieć lepszą zdolność kredytową, idziesz na miksa.
Wynajmujesz swoje mieszkanie, najemcy ci płacą za mieszkanie, chcesz większy bufor sobie budować, wybierasz miksa. Dalej. Nie jesteś inwestorem, mieszkasz w mieszkaniu, na który spłacasz kredyt, ale tak naprawdę masz mały bufor finansowy. Twoja poduszka finansowa jest niewielka. Współczynnik raty kredytu do twoich dochodów jest duży. Duży to znaczy na przykład trzydzieści procent, czterdzieści procent. A nie daj Boże, jeszcze masz oprocentowanie zmienne. Raty skoczą do góry i może być krzywda. W twoim wypadku też lepszą strategią będzie miks. Nadpłacasz, zmniejszasz sobie ratę, zmniejszasz swoje zobowiązanie, nie skracasz okresu kredytowania. Budujesz w ten sposób sobie bufor na tak zwane nieprzewidziane wydatki, na czarną godzinę. Lepiej mieć niższą ratę. Bo co, jeżeli stopy procentowe naprawdę poszybują nam na dwanaście do piętnastu procent, twoja rata poszybuje o kolejne sto procent? No właśnie, jeżeli nie masz wystarczającej poduszki finansowej, musisz wziąć to pod uwagę. Kiedy jeszcze miks bądź zmniejszanie raty w moim odczuciu będzie lepsze? Ano jeżeli jesteś taką osobą, która lubi mieć wszystko pod kontrolą, lubi mieć jakby władzę w swoich rękach. Są takie osoby, które bardziej preferują ustawić sobie polecenie zapłaty i niech tam na przykład telefon sam schodzi, niech rachunek za gaz sam schodzi. Takie osoby prawdopodobnie chcą mieć spokój, o tym będziemy mówili, lepiej niech skrócą okres kredytowania, zapominają, sprawa załatwiona. Ale jeżeli jesteś osobą, która lubi sobie posprawdzać, chce kontrolować, chce mieć wszystko w jednym miejscu, jeżeli zależy ci właśnie na elastyczności, do tego jesteś taki skrupulatny, ale i konsekwentny w swoim działaniu i te comiesięczne nadpłaty nie będą stanowiły dla ciebie tragedii. Prawdopodobnie właśnie takie nadpłacanie, sprawdzanie, jesteś osobą taką, która no, lubi to robić przede wszystkim, sprawia to tobie może przyjemność. No to ta opcja prawdopodobnie dla ciebie będzie bardziej adekwatna. To jakim mietkom w takim razie będziemy rekomendować skracanie okresu kredytowania? Jeżeli ktoś przyjdzie i powie, że on chce jak najszybciej się pozbyć swojego kredytu, powiemy skracaj okres. Jeżeli Mietek przyjdzie i powie, chce jak najmniej odsetek oddać do banku, na tym mi najbardziej zależy, bo to złodzieje i w ogóle ja po prostu ani złotówki nie chcę tam do, nadpłacać więcej niż to potrzeba. Powiemy ok, nadpłacaj jak najwięcej możesz i skracaj okres kredytowania, i skracaj okres kredytowania. Odsetkowo wyjdziesz na tym najlepiej, najmniej pieniędzy oddasz bankowi. Kiedy jeszcze będziemy mówili, że lepiej skracać okres kredytowania? No właśnie osobom, które chcą jak najmniej formalności, które nie chcą latać, które nie chcą yy, pilnować, które nie chcą yy, tutaj co miesiąc sobie liczyć, się zastanawiać. One po prostu chcą raz, a dobrze, porządnie yy, nadpłacić, zapomnieć, oddać jak najmniej odsetek. I o tym już więcej nie myśleć. Skracamy okres kredytowania. Skracając okres kredytowania oddasz najmniej odsetek, zajmie ci to najmniej czasu, będzie najmniej formalności, ale żeby to zrobić, musisz móc sobie na to pozwolić. To znaczy, musisz być osobą, która ma możliwość sobie pozwolić na taki rarytas. Nie każdy tak może. Pamiętaj, żeby skracać okres kredytowania, musisz mieć odpowiedni bufor finansowy. Czyli skracasz okres kredytowania, ale w momencie, twoja rata oczywiście jest na tym samym poziomie, ale kiedy te raty pójdą w górę, to ciebie będzie na to stać. Tutaj dobrze w tym wypadku, żebyś miał jednak oprocentowanie stałe, zamrożone chociaż na te pięć lat do przodu i w momencie, kiedy stopy wystrzelą do góry, twoja rata się nie zmienia. Nadpłacasz, skracasz okres, nadpłacasz, skracasz okres, ale twoja rata się nie zmienia. Chociaż przez tych najbliższych pięć lat, gdzie różnie może być. Nikt nie ma z nas szklanej kuli, chociaż niektórzy twierdzą, że mają i wiedzą, co będzie. Ja nie wiem, ale może być naprawdę różnie. Tutaj w temacie nadpłat. Nagram, obiecuję, że nagram osobny odcinek na temat kosztów. Ile kosztuje nadpłacanie kredytu. Opowiem, w jakich bankach, jak to wygląda, co z tymi aneksami, co z tymi prowizjami. W tym miejscu zachęcam Cię do tego, żebyś subskrybował kanał Pewne Miejsce i nacisnął ten dzwoneczek. Wtedy po prostu kolejny odcinek Ciebie nie ominie. Chcę Ci bardzo podziękować za to, że jesteś ze mną aż do tego momentu. Jeżeli uznasz, że ten odcinek jest wartościowy, to proszę podeślij go swoim znajomym, którzy mają kredyty, którzy myślą o nadpłatach, żeby też wiedzieli, jak się tutaj odnaleźć w tych zagadnieniach. Daj mi lajka, zostaw swój, proszę, komentarz. To pozwoli nam dotrzeć do większej ilości osób, które być może będą potrzebowali tej wiedzy. Zobaczcie, z wakacji kredytowych ludzie, którzy wzięli te wakacje dwanaście czternaście lat temu, tylko co dziesiąta osoba skorzystała z wakacji kredytowych.
Szkoda, naprawdę szkoda, bo jest to darmowa kasa, którą można wziąć i chociażby nadpłacić kredyt i zyskać na odsetkach. No ale nie każdy z tego skorzysta, bo nie każdy po prostu jest świadomy. Nie każdy ma wiedzę, którą wam tutaj daję na tym kanale za free. Korzystajcie, dzielcie się tym, rozsyłajcie to dalej, po prostu niech to dociera do ludzi, którzy potrzebują tej wiedzy. Dziękuję Tobie za to, że jesteś ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!